To prawda, że ty odmówiłaś kiedyś roli, bo miała się dostać poprzez propozycję seksualną?
Oj tak, no.
Naprawdę?
Mhm.
Nie, no obrzydliwe.
<laughs> Ale wiesz co, no wydarzyło się takie coś, natomiast wydaje mi się, że w pewnym momencie, może nawet i teraz, to nie jest wcale takie rzadkie w tym i środowisku, i w tych kręgach.
Ale czekaj, wróćmy do początku. Jak to było? Chciałaś zagrać w filmie? No wiadomo, jesteś aktorką, chcesz grać.
Nie no, przeszłam jakiś tam etap castingu,
Znany reżyser?
producent.
Producent.
Spotkaliśmy się do omówienia właśnie, nie wiem, warunków umowy, to też było normalne i spotkaliśmy się w centrum miasta, w hotelowej kawiarni. To też nie było niczym dziwnym, bo to było na tamte lata dość popularne miejsce spotkań, nie tylko moich. Tam się faktycznie środowisko show biznesowe spotykało.
To dzisiaj zdarza się, czy tutaj w Sheratonie, w kawiarni się czasem ktoś spotyka, czy koło Złotych Tarasów w hotelu tam.
Tak. I dokładnie. I jakby to nie było nic dla mnie takiego dziwnego i zdrożnego. I wtedy naprawdę zaczęły się takie ha, ha, ha żarty, że Ania, dostaniesz tą rolę, ale pójdziesz ze mną do łóżka. No więc ja na początku pomyślałam sobie, że to jest żart.
Niefajny, ale żart, tak.
Dokładnie, no ale pomyślałam sobie, ponieważ lubię prowokować, że ja też mogę sobie pożartować, że jasne, oczywiście, pewnie idziemy i to już. No i w momencie, kiedy wstaliśmy, dla mnie to cały czas była taka gra, kto będzie miał, nie wiem, ostatnie słowo, kto będzie mocniejszy i naprawdę pod pokojem hotelowym pomyślałam sobie, że nie pociągnę dalej tego żartu, no bo będę, no bałam się wejść do środka i nie weszłam.
No nie, no to już wejść do środka to...
No i faktycznie po jakimś czasie okazało się, że tej roli nie dostałam.